Witam Państwa po przerwie. Ja mam na imię Amanda, przypomnę tutaj tym, którzy się teraz może dopiero pojawili, powłączali swoje odbiorniki, powłączali swoje komputery. I przypomnę, czym się zajmuję, tak jak tutaj każdy z Was widzi. Zajmuję się kartami, kartami klasycznymi, kartami tarota, przesłaniami anielskimi, kartami intuicji i wiele, wiele różnych jeszcze innych kart, które do tego dochodzą. Nie sposób jest przynosić wszystkiego, bo ja bym musiała naprawdę zamówić sobie, tak jak kiedyś na początku mówiłam, jakąś karetę, żeby mnie tu dowiozła z tymi moimi, bym powiedziała, przyborami do pracy. Mam jeszcze przeróżne zioła, przeróżne kadzidła, przeróżne rzeczy, które, których używam, jeżeli oczywiście są mi potrzebne. I dzisiaj właśnie postanowiłam sobie tak troszeczkę dla Państwa urozmaicać ten program, z tego względu, że kiedy mówi się tylko bez przerwy o tych es em esach, to staje się bardzo takie monotonne. I czy mnie kocha, czy mnie nie kocha, czy mnie lubi, czy mnie nie lubi, a, a czy się odezwie, czy się nie odezwie. To, to, to są takie ciągłe pytania, na które y, właściwie można by mechanicznie ustawić karty, od, żeby tak się same odkładały i, i, i odpowiadać to. No ale tutaj właśnie przez takie przerywniki, co oznacza imię, bo imię przy wróżbie też jest bardzo ważne, bardzo ważną y, odgrywa tutaj nam rolę, jakie mamy imię. Twoje imię świadczy o Twoim charakterze, są złe i dobre imiona, no ale to, tak jak powiedziałam, my nie mamy na to wpływu, ponieważ rodzimy się i, i, i data urodzenia to jest dzień naszego przyjścia na świat i tego nikt nie może zmienić po prostu i nie może tego w jakiś sposób wysterować, bo kiedy przychodzimy na świat, to, to po prostu jest taki czas i tej daty po prostu się nie zmienia. Jeżeli chodzi o dobór imienia, no można sobie imię dobrać. Mamy teraz tyle różnych podręczników, tyle, tyle e, wskazówek, co oznacza jakie imię i możemy sobie dobrać. E, I nie można powiedzieć, że są imiona brzydkie. Wszystkie są imiona ładne, wszystkie, jeżeli tylko będziemy je ładnie wypowiadać. Jednakże przy każdym imieniu kryje się też charakter danej osoby. Naprawdę. Jeżeli na przykład mówimy o kobiecie Ewa, ponieważ no, jest wiadome nam, że była to kobieta, która W jakiś sposób zachowała się źle, namówiła tego Adama, podając mu jabłko właśnie do tego, żeby spróbował tego jabłka, tego zakazanego owocu. I no, zachowała się źle, ale jest to imię bardzo ładne, które ma bardzo wielkie znaczenie. I znając wszystkie Ewy, które ja znam osobiście, to są kobiety bardzo szlachetne, bym powiedziała. Bardzo szlachetne. To są y, kobiety, które nie potrafią zrobić na przykład drugiej osobie krzywdy. To są kobiety, które wolałyby cierpieć za y, osobę, którą by miały skrzywdzić. Są to kobiety, którą, które potrafią podtrzymać na duchu. Tak jak powiedziałam, jeżeli będzie człowiek upadał, to kobieta o tym imieniu y, będzie cię zawsze wspierała. Z takimi miałam do czynienia, z takimi się stykałam właśnie y, kobietami o imieniu Ewa, które właśnie w ten sposób podchodziły do y, osób drugich. A na przykład, tak jak powiedziałam przed programem, że ktoś mnie prosił bardzo, żebym ja dzisiaj przeczytała tutaj i wytłumaczyła, przetłumaczyła, co oznacza, jakie znaczenie ma imię Feliks. I ja tutaj oczywiście y, zrobię to za jedną chwileczkę, y, przeczytam znaczenie tego imienia, no i powiem może jeszcze, czy jak, co znaczy i z jaką datą urodzenia jest związane. Zobaczymy, czy Feliks jest lepsze, czy Zbigniew jest lepsze. Mam tu taką, bym powiedziała, zagadkę do rozwiązania. I popatrzymy na tego naszego Feliksa, który mnie tak bardzo prosił, żebym opowiedziała o imieniu. Ja zapraszam Państwa tutaj do czynnego brania udziału w naszym programie, do telefonowania, do pisania, do przysyłania es em esów, chociaż es em esy napływają, ale mówię, tak jak jeżeli chodzi o es em esy, nie wszystkie muszą być naprawdę yy, tak odpowiadane na wizji, ponieważ Państwo piszecie tutaj z reguły anonim, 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 a ja nie chcę się zachowywać po prostu tak jak maszynka, która będzie mieliła to wszystko i tak od, wrzucała do jednego kot, kotła i odpowiadała. A następny S M S to jest to i to i tak, i tak dookoła. Nie, ja muszę to program trochę urozmaicić. Popatrzymy teraz na tego Feliksa, zobaczymy, co on tam za sobą kryje. Co to jest za człowiek? Nikodem, Nikodem nie. Za daleko zaszłam, prawda? Szłam, szłam i za daleko zaszłam, to, czyli musimy się... O, już mamy Franciszka, to zaraz będziemy mieć Feliksa. A, mówiłam, że chyba jest, prawda? Tak mi się wydaje, że um, coś mówiłam, że jest Felek tutaj na tapecie, jak to się <laughs> mówi. Tak, jest Florian. Florian mnie pod rękę teraz podszedł, ale jest i Feliks. Wspaniałe imię, pięknie brzmi, brzmi, a imienin to jest, bym powiedziała, Feliksa, że można cały rok się bawić. Bawić, pić, bawić, pić. Tak, i tutaj imieniny. czternastego stycznia, już od stycznia zaczynamy. dwudziestego pierwszego maja, czyli trochę przerwy, prawda? dwudziestego, bo tam post jest w międzyczasie. dwudziesty pierwszy, przepraszam, dwudziesty pierwszy kwiecień, trzydziesty maj to jest ten słynny Feliks, który, o który, który prosił, żebym o nim przeczytała. Właśnie. jedenastego czerwiec, czyli od trzydziestego maja do jedenastego czerwca czas na bal dla Feliksa. dwunastego, o jeszcze i dwunastego lipiec też Feliks baluje, prawda? szósty i dwudziesty listopad, no nawet zaczyna od dwudziestego grudnia. I tutaj imię pochodzenia łacińskiego, oznaczające człowieka szczęśliwego. Oczywiście, bo jak jest szczęśliwy, jak sobie tam y, jakiś y, kieliszek chleba y, wypije, to jest wtedy bardzo szczęśliwy, jak najbardziej, mimo że imię to było już bardzo popularne w starożytnym Rzymie. W Polsce zaczęło występować częściej dopiero w szesnastym i siedemnastym wieku. Pojawiły się też w tym czasie rodzime odpowiedniki Szczęsny i Felicjan. Wyznaje zasadę, spiesz się powoli. Tak, jest leniwy, jest leniwy, ale nie do wszystkiego. Ma silną osobowość i świadomość spoczywającą cych na nim obowiązków, jednak do działania może go zmusić tylko stan zagrożenia. Przywiązuje dużą wagę do dobrej kuchni. Kobieta, która dobrze gotuje, może w nim mieć wiernego towarzysza życia. Kobieta, która ma dużo pieniędzy, też może mieć w nim wiernego towarzysza życia.
Osiąga sukcesy w wielu zawodach, od zawodów fizycznych do zawodów umysłowych, ale tutaj przede wszystkim we wielu służbach porządkowych, no, interesuje się muzyką, tańcem, prowadzeniem życia towarzyskiego. Jeżeli chodzi o znanych nam imienników, Felix, Felix Nowowiejski, kompozytor, Felix Stam, trener bokserski. To już tacy, bym powiedziała, troszkę inni osoby z, takiej, z takich trochę wyższych sfer. Także imię Felix i imię Zbigniew. Porównać imię Felix i imię Zbigniew. Czyli zaraz tutaj sobie porównamy te imiona. To jest Z, to prawie końcówka. Zobaczymy, czy Zbigniewa w ogóle umieścili. O, nomen omen jest. Jest imię słowiańskie, imieniny siedemnastego marca, czyli Zbigniew tańczy siedemnastego marca. Imię słowiańskie tłumaczone jako zgodny lub pozbawiony gniewu. Jedno z najstarszych imion polskich, popularne do dzisiejszego dnia, aczkolwiek ostatnio rzadziej nadawane. Chyba teraz to ani Feliks, ani Zbigniew nikomu nie nadają. Jest uwa- uważany za człowieka czynu. Potrzeba mu jednak mobilizacji, czyli tam z tym Feliksem coś ma wspólnego, prawda? Mogliby się wziąć pod rękę i iść razem. A jak jedno jest, pierwsze jest Feliks, a drugie jest Zbigniew, no to chyba by się pobili. Jest uważany za człowieka czynu, potrzeba mu jednak mobilizacji, łatwiej dokonuje spektakularnych czynów, niż wywiązuje się ze stałych, żmudnych obowiązków. Czasem brakuje mu cierpliwości, a dodałabym bardzo często, lub wytrwałości, wytrwałości wcale. To znaczy jest wytrwały, jeżeli chce coś osiągnąć. Na co dzień jest pogodny, z wesołością dałabym wielki znak zapytania. Ceni sobie bardzo życie towarzyskie i różnego rodzaju przyjęcia, jeżeli są robione nie za jego pieniądze. W każdym bądź razie no, to mamy o mm, tym imieniu, takim fajnym, Felicjan, Felix i Zbigniew. I tutaj przejdziemy może w międzyczasie do jakichś es em esów, bo nie chciałabym, żeby, żebyście Państwo zostawali bez odpowiedzi, aczkolwiek wiecie, że ja zawsze tego samego dnia wieczorem przysyłam do Państwa wiadomość.
I tutaj popatrzymy dalej. O, też pani prosi o anom, a to ja powinnam do jednego worka tych anonimowych włożyć i, i jakiś czas taki dla nich inny zarezerwować. Dobrze. No i tutaj pani napisała, że prosi pani o anonim. Ja sobie zapiszę. Pan obcokrajowiec, co do mnie czuje? Zaraz zobaczymy. Co ten obcokrajowiec sobie czuje? A takie ma fajne imię, śliczne imię. Ale nie będzie tego, nie będę mogła tutaj pani absolutnie w żaden sposób przeczytać, bo tego imię to jest rzadko, rzadkie imię, w ogóle nie, nie zapisane w polskiej książce. I zaraz zobaczymy na pana tutaj i na panią. Tak mi się wydaje, że my już ze sobą korespondowałyśmy. Tak mnie to pani imię coś mówi. Tak. Zobaczymy teraz yy, pani na literkę M, ponieważ nie jestem do końca pewna. Pani na literkę M. O, jejku, jejku. Ale ja przepraszam, muszę się na chwileczkę tutaj schylić, bo tak to jest, jak, jak człowiek się troszkę przeziębi, to później jest jakiś tam taki problemik malutki, katarek czy coś innego. O, przepraszam. Pani na literkę M. Urodzona, dwie dwójeczki na początku, żeby czytam, żeby pani wiedziała, że to o panią chodzi.